No słucham, z czym przychodzisz?
Słyszałeś coś o wiedźmach w Velen?
Nie zwracam uwagi na chłopskie bajania. Wieśniacy wszędzie widzą czary, wiedźmy, diaboły i chuj wie co tam jeszcze.
Mam wieści o twojej żonie.
No to kurwa, czemu nie mówisz od razu? Gdzie ona jest? Czemu jej nie przyprowadziłeś?
Jest na krzywuchowych moczarach. Ma tam wik, to pierunek i zajęcie. Nie wyglądała, jakby miała ochotę stamtąd odejść.
Kurwa, miałeś ją tu sprowadzić, a nie sprawdzać jej warunki bytowe.
Miałem ją odnaleźć, zrobiłem to. Na nic więcej się nie umawialiśmy.
Ty pewnie dalej myślisz, że jestem skończonym skurwysynem, prawda? I że to, co się stało, to wyłącznie moja wina.
To, co ja myślę, nie ma znaczenia.
A jednak ciągle widzę niechęć w twoich oczach. Nie wiem, jak to jest w wiedźmińskim świecie, ale u nas nic nie jest czarno-białe.
Pewnie powiesz, że nie jesteś jedynym winowajcą. No to jak brzmi twoja wersja?
Z Aneczką to była miłość od pierwszego wejrzenia. W czasie bitwy pod Anchor włócznia rozharatała mi ramię. Ona mnie opatrywała. Kiedy wydobrzałem, poprosiłem ją o rękę. Popłakała się ze szczęścia. Niedługo potem urodziła się Tamara, a mnie wysłali do Cidaris. Król Etain miał problem z jakimś watażką, a Foltest posłał mu wojska z pomocą. Potem była następna bitwa i jeszcze następna. Rzadko bywałem w domu, a osłodą wojaczki stała się gorzałka. Tak się zaprzyjaźniliśmy, że nawet gdy wracałem, nie mogliśmy się rozstać.
No dobrze, co było dalej?
Walczyłem na różnych frontach. Brałem żołd, a Anna siedziała sama całymi miesiącami. Później się dowiedziałem, że taka znowu samotna nie była. Przez prawie 3 lata pocieszał ją niejaki Ewan, przyjaciel z dzieciństwa. Pies go jebał. Rozumiesz, kurwa? Gdyby to jeszcze był jakiś jednorazowy skok w bok, to bym machnął ręką, ale ona przyprawiała mi rogi latami. W dupie miała mnie i moją miłość.
Jak się dowiedziałeś?
Któregoś dnia wróciłem do domu i nie zastałem Anny ani jej rzeczy. Tylko list. Pisała, że mnie nie kocha, że odchodzi z tym wypierdkiem i zabiera ze sobą Tamarę. Myślałem, że mnie jasny chuj strzeli. Pojechałem do niego. Chciałem tylko zabrać dziewczyny do domu. Ale jak go zobaczyłem, coś we mnie wstąpiło. Zajebałem skurwiela, a jego ścierwo dałem psom.
Domyślam się, że Anna nie była zachwycona.
Kurwa, mało powiedziane. Wpadła w histerię. Rzuciła się na mnie, zaczęła wierzgać, drapać. W końcu złapała za nóż. Gdybym się w porę nie uchylił, byłoby po mnie. Wtedy też po raz pierwszy ją uderzyłem. Nie wiedziałem, jak inaczej ją uspokoić. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Anna kilka razy próbowała zabić siebie i mnie. Podjudzała, żebym ją uderzył. Krzyczała, że zabiłem w jej życiu miłość, więc lepiej, żebym zgładził i ją. Przepraszałem tysiące razy, przynosiłem kwiaty, prezenty, ale ona miała to za nic. W końcu po 2 latach jej złość zmieniła się w obojętność. Od czasu do czasu przerwaną nawrotami jej szału i moimi pijackimi wyskokami. Nie wiem, jak wytrwaliśmy tyle lat, ale jakoś się udało. Tyle, że jak widzisz, nie wszystko było tak, jak się mogło wydawać na pierwszy rzut oka.
Nie wiem, po co mi to wszystko opowiedziałeś. Twoje relacje z żoną to twoja sprawa.
Czego innego mogłem się spodziewać po Wiedźminie? No dobra, to teraz jeśli nie chcesz przyprowadzić Annę do domu, powiedz przynajmniej, skąd się tam wzięła na tych bagnach.
Zawarła pakt z wiedźmami. Chyba pomieszały jej się zmysły.
Ja pierdolę, jaki znowu pakt?
Nie chciała urodzić dziecka i poszła do wiedźm. One obiecały, że pozbędą się problemu, ale w zamian będzie musiała spędzić u nich rok na służbie. No i dotrzymały słowa w swój przewrotny sposób.
To znaczy?
Anna myślała chyba, że dziecko w niej jakoś samo zniknie. Tymczasem wiedźmy zaczęły wyniszczać jej organizm i doprowadziły do poronienia. Wydaje mi się, że wtedy właśnie zaczęła tracić zmysły. Poza tym nałożyły na nią magiczne pęta, które zadają jej ból, gdy tylko im się sprzeciwia. To gwarantuje, że wywiąże się z długu.
Pakt z wiedźmami? To brzmi jak jakiś koszmarny, pierdolony żart. Trzeba ją stamtąd wyciągnąć. Przecież nie może tam zostać.
Rób co chcesz, ale mnie w to nie mieszaj. Choć moim zdaniem zapuszczanie się na bagna i granie z wiedźmami to czysta głupota.
To co mam robić? Siedzieć bezczynnie, czekać, aż sama wróci? Pójdę tam z ludźmi albo sam pójdę i wyciągniemy ją.
Ostrzegłem cię, co z tym zrobisz, to twoja sprawa. Wywiązałem się z mojej części umowy. Teraz ty wywiąż się ze swojej.
Słowo się rzekło. Na czym to ja ostatnio...
Na tym, że zaatakował was bazyliszek.
A tak, no, to był kawał potężnego bydlaka. Kiedy przed nami wylądował, pomyślałem, że tym razem się nie wywinie.
Uważaj!
Jeśli nie przeżyję, możesz wziąć z kasztelu co tylko chcesz.
Przeżyjesz!
No, to pokażmy temu gnomowi.
Niech to szlag. Nie mogę go tak zostawić.
Ty skurwysyn!
Ach.
Masz wszystko?
Tak, dzięki.
To, co dla mnie zrobiłaś, nigdy ci tego nie zapomnę.
Ty też mi pomogłeś. Wtedy, kiedy twój człowiek mnie tu przyprowadził. Dałeś mi wikt i opierunek, kazałeś mnie opatrzyć. Jesteśmy kwita.
Nie musisz wyjeżdżać. Tu zawsze znajdziesz ciepły kąt i dobrą kompanię.
Muszę. Ścigają mnie upiory, dziki gon. Kiedy użyłam mocy, trafiły na mój trop.
Ścigacie dziki gon?
Dopóki tu jestem, grozi wam niebezpieczeństwo. Każ ludziom zaryglować drzwi i okna i niech nikt nie włóczy się po nocy.
A ty co zrobisz?
Pojadę do Novigradu, a później zobaczymy.
Wsiadła na koń i odjechała. Pusto się tu zrobiło bez niej.
Czyli istnieje szansa, że Ciri ciągle jest w Novigradzie. Dzięki, że jej pomogłeś.
Nie ma za co. Skoro wiesz już wszystko, to pewnie ci śpieszno. Ale może gdybyś...
No wyduś to.
Chcę pojechać po Annę. Odbić ją. Nie wierzę, że siedzi tam z własnej woli.
Chyba nie dosłyszałeś. Niedawno mówiłem ci, że wyprawa na bagna równa się samobójstwu.
Dlatego przyda mi się twoja pomoc. Nie mogę ci już zaoferować żadnych informacji o Ciri, ale możesz być pewien, jeśli pojedziesz ze mną, będę bardzo hojny.
Trochę gotówki zawsze się przyda.
No, w rzeczy samej zbiorę ludzi i jadę do Sztygarów. Najlepiej będzie, jak tam do nas dołączysz.
Jasne. Do zobaczenia.
Co do?
Tu jesteś! Znowu uciekł. O, przepraszam, już nas nie ma.
Co to było?
Ty mi powiedz, to potwór czy człowiek? Moi ludzie mówią na niego Uma i twierdzą, że to potwór. Ale mnie się wydaje, że człowiek. Tyle, że brzydki jak gówno Ardala.
Na potwora mi nie wygląda, choć medalion przy nim drży. Dziwne. Skąd się tu wziął?
A widzisz, śmieszna historia. Wygrałem go w karty.
Co jest takiego śmiesznego w tej historii?
Pojechałem raz do Novigradu tak, żeby trochę odetchnąć, zażyć uciech wielkiego miasta. Zatrzymałem się w jednej karczmie, a że tam akurat grali, to się przyłączyłem. Karty miałem jak żyleta. Oskubałem sukinsynów do czysta. Szczególnie to zabolało jednego handlarza, bo przerżnął wszystko, co przywiózł ze Skellige. Strasznie się chciało odegrać. No to się zgodziłem. Zapytałem, co może postawić, a on pokazał tego dziwoląga. Kiepski interes, ale chuj tam. Dałem chłopu szansę, żeby się odegrał. Ale szansy nie wykorzystał. No i brzydal trafił do Wroniec. Ot, koniec pieśni.
No to teraz jesteś baronem pełną gębą. Masz nawet nadwornego błazna.
Ta, choć czuję, że coś z nim jest nie tak.
Jak to?
No bo niby bardziej zwierzę niż człowiek, a z drugiej strony ma skurwiel coś mądrego w oczach. A może mi się tylko wydaje. Widziałeś kiedyś coś podobnego?
Nie widziałem, ale nie wygląda na groźnego.
No nic. Żreć dużo nie żre i dopóki nie sprawia problemów, chłopaki mają trochę rozrywki.
Na mnie już czas. Bywaj.
Bywaj. Mam nadzieję, że odnajdziesz córkę. I że będziesz dla niej dobrym ojcem.